No z informacji, które mamy, wygląda, że wygraliśmy rajd. I to zarówno w klasyfikacji generalnej, jak i w klasie, także no myślę, że duży sukces, biorąc pod uwagę warunki, biorąc pod uwagę to, że w zeszłym roku mieliśmy tu poważną eskapadę poza drogę, więc trzeba było się przełamać, trzeba było podejść do tego rajdu jakby i technicznie, i nazwijmy to psychicznie odpowiednio. No widać, że to zagrało, także jesteśmy bardzo zadowoleni.
No, dla mnie mega udany rajd. Biorąc pod uwagę to, że w tym roku niewiele jeździłem rund, bo tylko Arłamów. No trzecią ligę też jeździłem. Ale jazda bardzo fajna, fajnym samochodem, już teraz nową Fiestę mamy. No mieliśmy ochotę trochę na to zwycięstwo, ale się nie udało, ale i tak się cieszymy, bo być między Halickim a Paliderem to jest zarąbista sprawa, uważam. Dziękuję mojemu pilotowi, którego nie ma, bo gdzieś tam pewno podpisuje autografy, <laughs> za fajną po prostu robotę, którą zrobił, ponieważ dzięki niemu jestem tu na mecie. No i cieszymy się. Mamy pierwsze w klasie, drugie w generalce, jakaś tam niewielka strata do pierwszego, także pewno przyświętujemy dzisiaj trochę. <laughs>
Rajd Cieszyńskiej Barbórki mieliśmy dojechać w pierwszej piątce, także jechaliśmy sobie od początku takim spokojnym tempem, takim bezpiecznym, które umożliwi nam metę. Udało się jeszcze zdobyć trzecie miejsce w generalce, także jesteśmy bardzo szczęśliwi. Co do całego sezonu, no tutaj podziękowania należą się dla wielu osób, dla bardzo wielu osób, które nam pomagały. Jest to naprawdę spora ilość osób, cała Ściepa Rally Team, dużo, dużo osób nam pomogło w tym sezonie, także bardzo serdecznie dziękujemy i liczymy na więcej. <laughs> Dziękuję.
Rajd był ciężki, rajd był długi, reszty nie będę mówił. Faktycznie rajd Barbórki Cieszyńskiej w tym roku zaliczał się chyba do najtrudniejszych rajdów. Ja po długiej, długiej przerwie wróciłem właśnie na Barbórkę. Dzięki sponsorom wybudowaliśmy nowy samochód. W końcu to jest topowe auto w N-grupie, którym można się naprawdę mocno ścigać. Pierwszy raz z pilotem Michałem Lipowieckim po dość długich poszukiwaniach pilota. Michał, świetna robota. Początek dla mnie bardzo trudny. Trzeba było nauczyć się słuchać i przypomnieć sobie, jak się jeździ. Efekt mizerny na pierwszym odcinku, ale od Ochab, które jechałem w 2010 roku, zaczęło się prawdziwe jechanie, no i jesteśmy na mecie. To jest dla nas najważniejsze, myślę, że dla sponsorów również. A wynik przyszedł sam. Pierwsze miejsce w klasie i pierwsze w N-grupie, nieoficjalnie. Pewnie jeszcze spotkamy się na badaniu kontrolnym numer 2. Rajd rewelacyjny, tylko wracać do Cieszyna. Naprawdę organizatorzy popisali się i przygotowali świetny rajd.
Bardzo, bardzo trudny rajd, szczególnie drugi odcinek. Mnóstwo podbić, mnóstwo dziur i mnóstwo takich miejsc, w których można naprawdę było uszkodzić mocno samochód. Ale nam się udało przejechać to bez szpery nawet. Jesteśmy zadowoleni z siebie. Także mam nadzieję, że się tu pojawimy za rok, jak nic się nie zmieni. No i tyle.
Kurwa, się będą teraz pięknie. Ale chyba mu opony ściągnął.
Będzie druga. Jest druga do kolegi. Będzie druga.
Jedzie Tomaszczyk. Ogień.
Ci zawodnicy są bardziej z tyłu, nie?
Czwórka gdzieś
Następny twój piątka. Jajo.